Dzień dobry. szósta pięćdziesiąt. Dawno nie nagrywałem daily vloga o poranku. Za mną całkiem spora mgła. Teoretycznie piętnaście minut porannego słońca. Ale dzisiaj to chyba nawet i pół godziny by nic nie dało. No, w tamtym kierunku jest straż pożarna. Tutaj teoretycznie jest słońce wschodzące. Ale ta łuna tutaj zza budynku to nie jest nawet to słońce, tylko lampa, która jeszcze się nie wyłączyła z zakładu Z P C Otmuchów. Jest taka wilgoć, że widać pajęczyny pająków. No teraz pewnie nie będzie widać na tym ujęciu. Ciężko złapać fokus na takie coś. Natomiast to, co mnie najbardziej ciekawi, to jest to, że jedna pajęczyna zaczyna się tutaj i, i idzie tędy, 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 dotąd. <laughs> Czyli no ze dwa metry będzie jak nic. Ciekawe, jak pająki to robią. Że skaczą z wiatrem, dają się nieść tam, gdzie wylądują, tam kończą rozwijać swoją pajęczynę, czy, czy jakoś idą po ziemi i jakoś się przeciągają górą. Tajemnica natury. A już po pracy nie wydarzyło się nic spektakularnie inspirującego, ani spektakularnie ciekawego. A wręcz odwrotnie, taką zamułę złapałem, że aż musiałem się zdrzemnąć z półtora godziny. <laughs> Ja na szczęście należę do, do tych ludzi, którzy potrafią się zdrzemnąć i czuć się lepiej po takiej drzemce. Więc sukces. Uuu. Tylko że już jest wieczór. <laughs> Szedłem na spacer jeszcze, żeby się trochę przejść, bo ostatnio nie spacerowałem. Zaczyna mnie plecy boleć. Także plan na najbliższe minuty to jeszcze złapać zachód słońca nad jeziorem. Wczoraj oglądaliśmy pierwsze dwa odcinki serialu Wielka Woda na Netflixie. To jest serial produkowany przez Netflix. Jest to fabularna opowieść o powodzi w dziewięćdziesiątym siódmym. I jest on <laughs> zrobiony, no w sumie bardzo tak współcześnie, nowocześnie. Czuć jakiś taki, jaką atmosferę napięcia. Muzyka jakoś tak fajnie ze scenkami się e, zgrywa. E, natomiast tak pozmieniali nazwy lokalnych e, miejsc, że zupełnie nam się nie kleiło i musiałem dzisiaj poczytać, co to jest za jezioro Gierżoniów bodajże.
Więc fabuła przebiegała w tym serialu mniej więcej tak, że zaczyna się od informacji, że Kłodzko już spłynęło i teraz rzekomo zbliża się fala do e, Wrocławia. No i tam już są przygotowani, już opróżnili zbiornik Gierżoniów. No ale jak się popatrzy na mapę, no to <laughs> nie ma między Kłodzkiem a Wrocławiem takiego zbiornika. Jest co prawda taka miejscowość jak Dzierżoniów, ale nie jest ona na trasie Nysy Kłodzkiej ani Odry, więc posłużyła pewnie jako inspiracja do nazwy. Natomiast z tego, co doczytałem, to chodziło o zbiornik retencyjny Nysa, albo nawet Otmuchów. W sumie nie wiem, o który chodziło, bo takie pobieżne przeszukanie nie rozwiało jednoznacznie wątpliwości. Natomiast chodziło o to, że na danym zbiorniku, a w tym Gierżoniowie, odbywały się regaty, dlatego był wysoki stan wody. A on był przygotowany specjalnie po to, żeby go napełnić właśnie falą powodziową. No, <laughs> także Nysa i lub Otmuchów przespały szansę, żeby przyjąć na klatę falę powodziową z Nysy Kłodzkiej. No i ona później dołączyła do Odry i zebrało się zdecydowanie za dużo wody i Wrocław został zalany. W sumie w serialu to się jeszcze nie wydarzyło, ale podejrzewam, że się wydarzy. <laughs> A niepewność, czy będzie powódź, czy nie będzie powódź. Kto wie, co się wydarzy. Nie no, bardzo fajnie wyglądał kontekst historyczny tej opowieści. Tak jak tam było wspomniane, te tereny nie należały do Polski przed drugą wojną światową. Więc w zasadzie po zakończeniu drugiej wojny światowej i po zmienieniu granic Polski e, zostało to wcielone do Polski, więc historia powodzi, poziomów wody, retencji na Nysie Kłodzkiej i Odrze zaczęła się w czterdziestym piątym, czterdziestym szóstym, jakoś w tamtych czasach. No więc skoro nie zalewało, no to co będziemy regaty przerywać? Musimy utrzymać wysoki poziom, żeby wszyscy byli zadowoleni. A jak się skończą regaty, no to odpuścimy i, i nie będzie dalej powodzi. W ogóle miało nie być powodzi. <laughs> No, po wojnie e, w Polsce rządził komunizm, a jak wiemy, to też często nie byli najbystrzejsi ludzie, tylko e, najbardziej wierni partii czasami. Więc jeżeli nic się nie przelewało, no to po co robić badania, po co monitorować, po co przygotować scenariusze. No i tak właśnie weszliśmy w wolną Polskę w lata dziewięćdziesiąte.
Mentalność pozostała stara. E, brak wiedzy pozostał stary. No i <laughs> musiało to nastąpić faktycznie. Jak się teraz na to patrzy, to to raczej była kwestia czasu. Tak sobie teraz myślę, ciekawe, czy inne tematy są w podobnym stanie. Czyli, że coś tam było zarządzane w czasie komunizmu, później przyszła wolna Polska, zmienili się zarządcy albo nawet i nie. I tak sobie to leży, stoi, działa. Nikt się nie przejmuje, bo zawsze było dobrze, więc teraz też będzie dobrze. Ciekawe, jakie mamy jeszcze takie e, kawałki jakby infrastruktury, które, które są w takim, w takiej sytuacji. Z tego, co widzę w jakichś przypadkowych artykułach w internecie, to energetyka jest dzisiaj w stanie dość um, krytycznym, bo wiele elektrowni jeszcze działa, ale były planowane na czterdzieści lat, a teraz dobijają do czterdziestu do pięćdziesięciu lat. Czyli kończy się im termin ważności. Śpieszyłem się, żeby zdążyć na zachód słońca i zdążyłem. Spójrzcie na niego. Na, na... <laughs> Tam po lewej stronie, nie wiem, czy będzie to widać, ale jest taki obrys gór i w pewnym momencie on znika. Już nie widać obrysu gór. Tam pewnie jest albo jakaś mgła, albo leje deszcz. I generalnie tam jest z tamtej strony zachmurzone, widać inny odcień nieba. No więc to słoneczko tam jest i właśnie się zbliża ku horyzontowi, ale dzisiaj nic z tego nie będzie. Także tak blisko, a tak daleko. Tam gdzieś widać jakieś światła na plaży. No nic, ruszam dalej. Natomiast jakieś wnioski zostały wyciągnięte z tej powodzi. Nie jestem pewien, czy nastąpiło to tuż po powodzi, czy przed powodzią. Natomiast tu, gdzie teraz idę, ale były wszędzie krzaki i drzewa, czyli gdy generalnie szło się takim tunelem i nawet nie było widać, że się zbliża do szczytu wałów, że w ogóle się idzie wałem, tylko było widać, że się idzie jakąś taką leśną ścieżynką. Także tutaj wszystko było w drzewach, w krzewach, co chyba nie jest zdrowe dla sztucznie usypanych wałów. No i drugi element jest taki, że poziom wód jest bardzo mocno monitorowany. No i jezioro Otmuchowskie, jezioro Nyskie i teraz to jezioro Kozielno, tudzież Paczkowskie. One są na trasie na, na, na rzece Nysa Kłodzka. I jak tylko coś się dzieje, jakieś zagrożenia się pojawiają, to te zbiorniki teraz są opróżniane. No i jeżeli to jest dobrze przeprowadzone, to one są w stanie przyjąć jakąś naprawdę dużą ilość wody w trójkę. Chociaż dobra, Paczkowskie nie wiem, tam była w sumie kopalnia taka.
Więc jaką one mają zdolność do magazynowania wody stricte, to nie wiem. Natomiast nyski odmuchowskie sobie całkiem nieźle z tym radzą. Także wnioski są już poczynione. Przy czym jest jeszcze takie coś w matematyce, ogólnie w naukach przyrodniczych, jak zjawisko ekstremalne, czyli zjawisko, które się nigdy nie pojawiło jeszcze. No i swoją objętością bije wszystkie do tej pory obserwowane jakby iteracje tego zjawiska. W sensie, że statystycznie rzecz ujmując, istnieje gdzieś szansa na powódź, której jeszcze nie było. Po prostu. <laughs> Mm. Także jest takie ryzyko. Natomiast to jest kwestia właśnie procedur. Jak zarządzać tym ryzykiem, jak które miejsca poświęcać, jak przeprowadzać ewakuację. Także jeżeli są odpowiednie procedury, to nawet jeżeli będzie zjawisko przewyższało swoją skalą wszystko, co do tej pory było, no to da się jakoś to przejść. A teraz kierunek paczkomat. Podążamy w mroku. No i to by było na tyle na dzisiaj. Dużo paczek mam, więc będę zajęte ręce. Także dziękuję za obejrzenie dzisiejszego materiału i zapraszam Cię na następny już jutro. Hej!